Witam w kolejnym odcinku na kanale Lifter TV i dzisiaj zajmiemy się tematem izotopów. Izotopy są to tak jakby warianty danego pierwiastka i izotopy po prostu różnią się od siebie masą. Różnią się od siebie masą dlatego, że mają różne liczby neutronów w jądrze atomowym. Prześledźmy to na przykładzie siarki. Widzimy, że w tych przykładach, bo wypisałem tutaj izotopy siarki i widzimy, że w tych przykładach zmienia się masa siarki. Tutaj wynosi 32, tutaj 34, tutaj 33 i tutaj 36. Wynika to z tego, że te izotopy mają różną liczbę neutronów. Widzimy również, że nie zmienia się liczba atomowa, która wynosi 16. Pamiętamy, że liczba atomowa mówi nam o liczbie protonów w jądrze atomowym. Liczba protonów zostaje stała, bo gdyby zmieniła się liczba protonów, to już by nie była siarka wtedy, tylko na przykład jakby było 15 protonów, to już by był wtedy fosfor, tak jak tutaj widzimy w układzie okresowym, więc mogą się zmieniać tylko neutrony. I o co chodzi tak naprawdę z tymi izotopami? Chodzi o to, że w środowisku znajdują się wszystkie z tych izotopów siarki, natomiast najwięcej znajduje się izotopu tego o masie 32. Bo ogólnie tutaj bardzo istotna sprawa, masy, które są zapisane w układzie okresowym, jak zauważyliśmy, nie są całkowitymi liczbami. A to wynika właśnie z tego, że masy zapisane w układzie okresowym są średnią arytmetyczną mas wszystkich izotopów. Czyli dlatego, że najwięcej w środowisku jest siarki o masie 32, to masa zapisana w układzie okresowym jest najbliższa 32, bo wynosi ona 32,07. Ten izotop siarki nazywamy siarka 32 i tak to zapisujemy. I tutaj jeszcze zapisałem procent występowania tego izotopu w środowisku. Czyli 94,93% wszystkich izotopów siarki występujących w środowisku to jest właśnie ten izotop. Dominuje izotop siarki o masie 32, a reszta tych izotopów zajmuje nieco ponad 5%, więc bardzo niedużo. Stąd ta masa w układzie okresowym tylko nieco różni się od 32, bo aż taką przewagę stanowi ten izotop. Wyjaśnimy sobie jeszcze pojęcie nuklidów. Nuklidy to są po prostu te atomy siarki, które zawierają taką masę 36, czyli wszystkie te atomy siarki, które mają masę 36, to są nuklidy siarki po prostu. A izotopy to są te warianty siarki, które tutaj wypisałem, to możemy je nazwać właśnie izotopami. Rozwiążemy sobie jeszcze typowe zadanko dla tego typu tematów i zrobimy sobie tutaj zadanko na przykładzie litu. Wiemy, że izotop litu o masie 6 występuje w środowisku w 7,5%, czyli 7,5% wszystkich izotopów w środowisku stanowi lit o masie 6, a wszystkich atomów litu o masie 7 w środowisku jest 92,5%. Możemy zauważyć, że jak zsumujemy te procenty, to wyjdzie nam 100%, czyli po prostu izotopów litu jest tylko 2. I treścią właśnie takich typowych zadań będzie oblicz średnią masę atomową i w naszym przypadku to będzie litu. I jak się to robi? Bardzo prosto. Podkładamy te nasze dane do zadania do wzoru pewnego rodzaju. Ale nie musimy się tego wzoru uczyć, bo to bardzo fajnie, intuicyjnie można to zrobić w taki sposób. Piszemy masę atomową pierwszego naszego izotopu i mnożymy ją przez liczbę procent, którym występuje w środowisku, czyli 7,5, i dodajemy Robimy to po prostu to samo z drugim izotopem, czyli bierzemy jego masę i mnożymy przez liczbę procent, w którym ten izotop występuje w środowisku i dzielimy to wszystko na 100%. I to możemy policzyć na kalkulatorze. Przy liczeniu tego typu zadań właśnie polecam sobie to zrobić na dwa etapy, także mnożymy najpierw to z tym i to z tym. I teraz sobie to dodamy i potem podzielimy na 100. Pamiętamy, że jednostką nam tutaj zostaje unit. I wynikiem naszego zadania jest właśnie 6,925 unita. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dzięki za oglądanie. Ważne jest dla nas, żebyś zasubskrybował ten kanał albo polecił go znajomym, bo to daje mi motywację do dalszego tworzenia. Jeśli chcesz więcej zadanek zobaczyć, to właśnie bądź na bieżąco, bo te materiały, które teraz robię, są takie bardziej, żeby zrozumieć dane zagadnienie, a później jeszcze przewiduję zadanka, więc bądź na bieżąco. Dzięki. Do następnego.